Ja bym wziął koronę. Tomku, kogo wybieramy? FC jest od 21. Jeszcze paczuszki są. Okej, korona, cieszy mnie ten wybór. Czarny Księciu, dziękuję ci za 10 miesięcy subskrypcji. O, Cordoba! No i fajnie, bo Valverde pewnie masz wymiennego. Raczej Cordoba. Kurde, to było 95+. Plus. Skąd to? Czekaj. To było za tokeny? O rany. O kurczę. To jak na tokeny, to tak. Ale Gomez na pierwszym miejscu, klasyczek. Co oznacza brazylijska kampania? Chyba wszyscy specjalni Brazylijczycy tam są. Jest, Fabinho, piękny zawodnik. Dobra, na was. Jeden z trzech kampanii Premier League. Alisson, Foder. No i jeszcze mamy jednego z trzech toców lub zmiennokształtnych. Ostatnio tu nie sypało, niewiele się zmieniło. Tierneya weźmiemy pod ocenę ogólną.